Jesteś w ciąży? A czy suplementujesz witaminę D trzy? Ponad połowa kobiet ciężarnych charakteryzuje się niedoborem witaminy D w organizmie. Szczególnie narażone są ciężarne otyłe, o niskim statusie socjoekonomicznym, kobiety w ciąży mnogiej, o ciemnym zabarwieniu skóry czy nastolatki. Niedobór witaminy D, szczególnie w drugiej połowie ciąży, wpływa na zaburzenia rozwoju zębów u noworodka, obniżoną masę kostną czy krzywicę. Z kolei niska masa kostna dziecka może przyczynić się do późniejszego zwiększonego ryzyka osteoporozy. Dlatego jeśli nie suplementujesz witaminy D trzy, skonsultuj się ze swoim lekarzem prowadzącym, aby dostosować odpowiednią dawkę suplementacji. Według wytycznych dotyczących zapobiegania i leczenia niedoboru witaminy D w Polsce z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, odpowiednia dawka witaminy D trzy dla kobiet ciężarnych to dwa tysiące jednostek dziennie, natomiast maksymalna dawka stosowana przy niedoborze kalcydiolu we krwi to cztery tysiące jednostek dziennie. Często w kompleksach witamin, które są przeznaczone dla kobiet w ciąży, już jest zawarta witamina D trzy, dlatego bardzo ważne, abyś skonsultowała się ze swoim lekarzem.